Siemano widzowie, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, jak e, pewnie was to już nie dziwi, dalej jestem szczurem, tak jest widzowie, to się już chyba nigdy nie zmieni. E, straciłem już totalnie, że tak powiem, nadzieję na to, że będę kiedyś e, normalnie sobą, ale dobra, bycie tym szczurem, że tak powiem, zaczyna mi się układać jakoś, zaczyna mi się układać, poznałem nowego kumpla, e, nazywa się Tuptuś, poznajcie Tuptusia, tylko kurczę, Tuptuś gdzieś tu kurczę ciągle biega, on bardzo lubi sobie tuptać i za bardzo nie wiem, gdzie on jest teraz, ale gdzieś tu przed chwilą krążył. W każdym razie, słuchajcie, jestem tutaj w tym miejscu, zeszliśmy z tamtej góry, tam była wioska, z której, z której... O, jest Tuptuś! Siad! E, Tuptuś! O! Patrzcie, on zaczyna reagować na imię, zaczyna, już trochę z nim spędziłem czasu i jest już, już Tuptuś ogarnia, e, ogarnia sprawę i on sobie tak tupta dookoła, ale reaguje już na imię, no i z nim tak, prawda, e, zaczynam, prawda, tutaj, że tak powiem, żyć w zgodzie. No czuję, że to może być mój naprawdę dobry przyjaciel, w końcu e, kogoś poznałem tutaj, prawda, na tej mojej podróży i mam nadzieję, że, że, że poznam jeszcze kogoś miłego na tej mojej podróży podczas powrotu na Kidowice, bo sto tysięcy kratek. Tyle dzieli mnie od Kidowic i od tego, żeby wrócić z powrotem do, do moich przyjaciół i, i do mojej siostry, więc mam nadzieję, że to się w końcu uda. Ale słuchajcie, dobra, czekajcie, ja wiecie, co, co muszę zacząć? Ja wiem, że ja tutaj długo nie zabaluję na pewno w tym miejscu, ale póki tutaj jestem i póki za bardzo nie wiem jeszcze, jak mam się tam dostać, bo muszę wymyślić w jaki sposób, jak szybko się dostać na Kidowice, to przydałoby się gdzieś tutaj zamieszkać, a jako że Tuptuś tutaj ma swoją norę, patrzcie, ja wam pokażę. Tak wygląda nora Tuptusia. To ja mógłbym, mógłbym w sumie z nim tu zamieszkać. Ej, dobra, czekajcie, spytam się Tuptusia, czy mogę z nim zamieszkać. Halo, Tuptuś, gdzie ty jesteś? Tuptuś! Kurczę, zniknął mi. On gdzieś tutaj sobie ciąg... O, jest, Tuptuś! Czy ja mogę z tobą zamieszkać? <laughs> Tak, kiwnął, że mogę. Ej, dobra, ale y, uważasz, że powinienem mieszkać tu, czy powinienem sobie zbudować dom obok gdzieś? Jak? Y... O, co, idzie gdzieś? Dobra, o, dobra, idzie, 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 idzie. No, ciekawe, ciekawe gdzie, ciekawe gdzie on teraz sobie, że tak powiem, idzie, ale dobra, gdzieś, gdzieś idzie, dobra, idźmy za nim, zobaczymy. O, dobra, sprawdza, czy idę za nim, dobra, o, jakiś żółw, dobra. Tu mam się, tu, tu mam się wybudować? <laughs> Dobra, to czekaj, to zróbmy sobie tu jakąś dziurę, prawda, dobra, tak, tak, tak. Jest git, coś takiego, podoba ci się Tuptuś? <laughs> Dobra, no mam przyjaciela kapibarę, to jest niesamowite. Dobra, no to zróbmy coś takiego, taką moją tutaj, prawda, szczurzą norę. A wiesz co ja zrobię, Tuptuś? Patrz, ja ci pokażę coś, ja ci pokażę co ja, co ja mogę, bo jestem taki, prawda, e, cwaniak tutaj, prawda? Wezmę sobie drewna trochę i zaraz ci pokażę sztuczkę. Magiczna sztuczka, mam nadzieję, że ci się spodoba. Patrz, robimy sobie crafting, bo Tuptuś to w ogóle nie umie w Minecraft, on nie umie sobie tutaj, prawda, craftingów robić, ale dobra, zróbmy tak. I teraz uwaga, dobra, jeszcze zróbmy, jeszcze potrzebuję trochę tego kobla. O, żelazo tu jest, dobra, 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 dobra i robimy tak. Tuptuś, gdzie jesteś? Gdzie on poszedł? Ej, dobra, zgubię. O, jest! Patrz! Patrz, pokażę ci sztuczkę. Uwaga, jesteś gotowy? Pyk.
No i co? A ty tu nie wejdziesz teraz, bo jesteś za duży. Łeb ci się nie mieści. <laughs> No a ja normalnie wychodzę se stąd. A jak próbuję. <laughs> Dobra, to jest fajne. Ja bym zrobił jeszcze z tej strony coś takiego. O, mogę mieć takie wejście w sumie. Ej, to też jest fajne. Takiego wejścia jeszcze nie miałem. To jest fajne, to jest fajne, do mojej nory może takie być, podoba mi się. Dobra, zróbmy sobie tutaj, prawda, podłoże jakieś, bo nie będę przecież na stołnie tutaj żył. Ja jestem w końcu takim szczuro człowiekiem, to ja bym tutaj mógł sobie normalnie deski zrobić, nie? Też by było miło. A tu, tu gdzie on pobiegł? Opa, on sobie pływa. No to niech se pływa, dobra. Zajmijmy się tą chatą, zajmijmy, zróbmy sobie tutaj cokolwiek tak, żeby ta dziura już jakoś wyglądała, żeby to, żeby to była faktycznie jakaś moja, że tak powiem, nora. Nie chcę robić sobie, zrobię sobie normalnie z desek podłogę, wiecie? Bo jednak y, czuję, że to będzie lepsze. Ej, mógłbym zrobić coś takiego w sumie. Wtedy bym mógł... <gasps> Tu to, to tak nie działa jednak, dobra, nieważne. Jednak, jednak, jednak tak nie zrobimy, bo ja muszę skakać na te pół bloki. Więc zróbmy sobie normalnie w ten sposób. Okej, skończyły mi się, dobra, musimy zrobić tego więcej. Pyk, zróbmy na fulla w takim razie. Zrobimy tak, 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 tak. Dobra, mamy zrobione pierwsze. E, tu możemy rozwalić sobie to, tu też rozwalmy to i rozwalmy... Ej, ja mogę tu sobie zrobić drugie piętro pod tym. W bardzo prosty sposób, ja nawet tak mogę tu być. <gasps> Mogę się chować pod podłogę, ej, to jest mega dobre. To jest, o, siema, tu ktoś, co tam u ciebie? Czekaj, ja, ja, ja tu jestem w trakcie budowy, teraz za bardzo nie przeszkadzaj mi, bo ja muszę się skupić. E, dobra, tu, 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 weźmy sobie tego, tego, tego drewna. E, ja ci pro... Tu... Gdzie on poszedł? Chciałem mu, chciałem mu zlecić jakieś zadanie, może by mi coś przyniósł. Dobra, gdzieś poszedł. Tuptuś! O! Dobra, tam leci, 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 <laughs> patrz jak na imię reaguje. Tuptuś, mam dla ciebie misję. Zdobądź dla mnie trochę dirta. Takie coś, takie coś mi przynieś, dobra? Dobra, jest, <laughs> jest, przyjął, przyjął misję, przyjął misję, dobra, git, git, git. Zróbmy sobie coś takiego. I tu mamy do schowania się pod, pod podłogę, pyk. Widzicie, to, to jest dobre, to jest bardzo dobre, to jest mega dobre. Dobra, okej, mamy tak. Zróbmy sobie ściany. Ściany sobie zrobimy z dirta akurat, dlatego właśnie go wysłałem po dirta, bo jednak, jednak wiecie, podłogę można mieć z desek, ale, ale jednak jestem szczurem, więc ziemia powinna mi wystarczyć, a ziemia będzie dobrze wyglądała, myślę. Tu zrobimy tak, o, mogę zabrać to żelazo jeszcze. Tu możemy sobie już dać to, pyk. I robimy wyjście ewakuacyjne w tym. O, jest! Patrz, przyszedł z dirtem, co jest? Dobra, ale więcej, trochę więcej. No dobra, no dobra, dobra, starczy mi chyba. Dobra, chyba, chyba, ej, dobra, na styk. Tu ktoś to tak wyliczył. Tak to wyliczył, że na styk trafiło. Dobra, teraz zrobimy sobie jeszcze tutaj tak. Zróbmy tak, pyk. Dobra, mamy zamknięte i teraz możemy zrobić sobie wyjście ewakuacyjne w tą stronę. Dobra, tu, tu i uwaga, zaraz będziemy na zewnątrz. Chyba. O, jest, jesteśmy na zewnątrz. O, dobra, idealnie. Idealnie. I tu robimy sobie tak, pyk. I mamy kolejne wyjście na zewnątrz. Dobra, no i git, no i mamy naprawdę bardzo fajną hawirkę. Ej, dobra, to jest dobre. Będę miał i jeszcze mam jaki wgląd mam super to na, na, na tego, na Tuptusia, na, na jego, na jego wejście. No, a on ma lepszą hawirkę. Ej, dobra, wie... Tuptuś, jest misja. Złów rybę. Złowisz rybę? Umiesz łowić ryby?
O! Poszedł, poszedł, dobra, złowi rybę. A ja w tym momencie, widzowie, lecę jedną, jedną rzecz mu ukraść z chatki. Mam nadzieję, że on tego nie zauważy. Pyk, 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 tu. I teraz bierzemy tak, patrzcie, rozwalamy to. O, idealnie, idealnie. Te, na to, tego nie zauważy, nie ma szans. Tu, pyk, pyk. Potrzebuję jedno siano. Jedno siano, żeby miał gdzie, prawda, yy, gdzie, gdzie mój szczurzy tyłek, żeby miał gdzie się usadzić. Dobra, no, no szybko chcę wskoczyć na ten, na ten liść. Dobra, nie umiem wskakiwać na liść jako ten szczur. Dobra, on łowi gdzieś tą rybę, niech łowi. A ja szybko lecę sobie tu postawić to sianko, uwaga, tak? I miejsce moje do spania zrobimy sobie, zrobimy sobie tutaj. Tu jest moje, moje wyro, moje szczurze wyro, uwaga, pyk. <laughs> Wygląda jak kuweta bardziej niż jak łóżko, ale dobra, no i... O! Złowił rybę! Dobra, Tuptuś, ty to jesteś, kurczę, zawodnik, wyższa szkoła jazdy tutaj normalnie. Dobra, jeszcze... O, ja mam normalne łóżko w sumie też, dobra, dajmy sobie to łóżko tak. Jakoś sobie to uporządkujemy, tu wezmę ten crafting. No dobra. Dobra, no widzowie, no jakoś, jakoś to musimy przetrwać w tym wszystkim. No jeszcze, jeszcze jestem tym szczurem, musimy znaleźć jakieś rozwiązanie na to. Mam nadzieję, że znajdziemy, albo gdzieś tam, nie wiem, u, yy, no u magika to tak średnio. O, tu czekajcie, trzeba zrobić tak. Dobra, coś takiego. Weźmy to. Pyk. O, nie tak. Tak, nie. Tak. Okej, dobra, git, jest git, jest git. No i co? Tuptuś. <laughs> Poszedł. Poszedł do wody łowić dalej. Poszedł do wody. Co to jest za dziwny żółw? Ale dziwny żółw! O kurcze. Pierwszy raz takiego żółwia widzę. Jest agresywny? Nie jest. Szczurów nie atakuje. Więc git. Dobra, no mamy fajną hawirkę. Mamy naszą skrzynkę, możemy tutaj do tej skrzynki sobie odłożyć jakieś rzeczy, więc odłóżmy to. Mam te potki Instant Health, to sobie zostawmy, bo to może mi się przydać i będzie naprawdę git. Ej, wiecie co? Ej, dobra, czekajcie, czy ja mam tutaj monitor, czy jestem w stanie stąd zobaczyć kamery na Kidowicach? Ej, jak da się. Ej, ładuje mi czy nie? O nie, o! Ej, dobra, co jest, Tuptuś? Co, czemu mi uderzyłeś? Co on robi? O co chodzi? Ej, dobra, on się jakoś ze mną dziwnie bawi. Dobra, widzowie, słuchajcie, no musimy, musimy znaleźć jakieś rozwiązanie na tą moją, prawda, szczurozę. Musimy znaleźć lek. Nie wiem, jak to znajdziemy. Ja jestem zaczarowanym, prawda, szczurem i... Co chcesz? Mam iść gdzieś za nim? Dobra, dobra, to czekajcie, gdzieś mnie prowadzi, gdzieś mnie prowadzi. Nie wiem totalnie gdzie, ale dobra, pójdźmy za nim w takim razie. Coś chce mi pokazać, ale pytanie, co takiego? Tu mu żółwie łażą. Dobra, gdzie on jest? O dobra, tam poszedł, dobra, lećmy za nim w takim razie. Ej, dobra, gdzie, gdzie tu ktoś leci? Tuptuś, o co chodzi? O co chodzi? O co chodzi? Gdzie ty lecisz? Dobra, dalej. Okej, może on tu coś ma zbudowane. Dobra, no nie wiem, zobaczymy, zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy, co on tutaj, prawda, że tak powiem, ma. Może, może się okaże, że, że ma jakiś, jakąś swoją drugą bazę. Teraz się tak jakby wracamy do tej wioski. Nie, nie wracamy się, nie, gdzieś indziej biegniemy. Dobra, to czekajcie, bo już się pogubiłem, w którą stronę my lecimy, ale dobra. Ej, dobra, ale gdzie on leci? Mam za...
Dobra, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, widzowie, gdzie ten Tuptuś, prawda, kroczy, ale po prostu może pójdźmy za nim i wznowię nagrywanie, widzowie, jak dojdziemy do czegoś, bo ja nie wiem totalnie, gdzie on chce mnie zaprowadzić i nie wiem, nie wiem nic tak naprawdę, po prostu nagle, nagle mnie uderzył i leci gdzieś. Dobra, lecę za nim, zobaczymy, dokąd nas zaprowadzi. Ej, dobra, widzowie, już trochę idę za nim i ja totalnie nie wiem, dokąd on mnie prowadzi. Ja po prostu idę i już naprawdę, no z dziesięć minut dobre idziemy, nie? I ja totalnie nie roz... Jeszcze na jakiś bagna mnie prowadzi. Ej, dobra, o co chodzi? Co to jest za sum? Co tu się wyprawia? Tuptuś, gdzie ty mnie zaprowadziłeś? Co to ma być? Dlaczego my odeszliśmy od naszego domu? Dobra, ja nie wiem, o co chodzi, nie wiem, o co chodzi. Dobra, idźmy za nim po prostu, idźmy i, i zobaczymy, co się wydarzy. Ale... Ale dobra, mega, mega dziwne, mega dziwne. Ej, tu jest jakiś budynek! Co jest? Ej, dobra, on idzie do tego bud... Tuptuś, co ty, co ty, co ty masz, co ty, co ty wyprawiasz? Co to jest za, co to jest za, za, za budynek? Co? Mam tam iść? Co jest? Mam iść za... Czekaj, bo ja już nie rozumiem, co mam robić. Mam iść do tego domu? Mam iść. Ale po co? A, a ty idziesz ze mną? Nie. Dobra, Tuptuś, to jest podejrzane. Ty chcesz mnie wpakować w jakieś, prawda, tarapaty. Ja nie wiem, co to jest za dom. Trochę się cykam. Mam ci... Z... Dobra, czy coś mi się tam stanie złego? Nie? Dobra. To czekaj tu. Ale nie odchodź, dobra? Czekaj tu. Rozumiesz? Żebyś, żebyś mi nie uciekł. Dobra, idę tam, zobaczę ten dom, sprawdzę, ale... Dziwne, po co mnie tu zaprowadził w ogóle? Dobra, nie rozumiem tego. Dobra, widzowie, sprawdźmy to, sprawdźmy to, co tutaj się kry kryje, bo wydaje mi się, że może to być całkiem ciekawe miejsce. Nie wiem, po co mnie tutaj przyprowadził Tuptuś, ale okej, zau... Dobra, tu jest jakby hawirka wiedźmy, nie? Dlaczego jest taka... Ej, dobra, czy to jest jakiś rozbudowany budynek wiedźmy? Tu nie ma wiedźmy? Nie ma, nie ma, nie ma, ale tu jest jakiś taki jakby rozbudowany, większy. Ej, dobra, to mi się nie podoba. Jeszcze jakieś sumy tu pływają, jeszcze mnie zjedzą. Biednego szczurka. Nie jedz mnie. Sumie obrzydliwe. Dobra, przeskakujemy tu na, tą, na ten liść. Co wy tutaj tak... O, nie, nie zjesz mnie. Nie, zostaw mnie, zostaw mnie. O, na liść, na liść, nie mogę skoczyć na liść. Dobra, jestem na liściu. Pyk. Dobra, drabiną do góry, okej. Dobra, jest git, jest git, jest git, dobra. Ej, dobra, mam wejść do środka, tam jest jakaś dynia w środku. Czekajcie, zajrzyjmy przez okno najpierw. Okej. Nie no, wydaje się być bezpiecznie, wydaje się być bezpiecznie póki co. Dobra, wejdźmy do środka i zobaczmy, jak to tutaj, co, jak to tu wygląda. Jest dynia, jest ten. Dobra, git. Tylko po co, po co, po co on mi tu kazał przyjść? Nie rozumiem tego.
O, szczur.
Co cię tutaj sprowadza?
Co jest? Halo? Rozumiesz mnie?
Wyczuwam tutaj magię.
O nie, on mnie chyba nie rozumie, jestem szczurem. O nie, on mnie pewnie nie słyszy. Ej, o co chodzi?
Nie uciekaj. O, co cię tutaj sprowadza, szczurku?
Ej, o co chodzi, o co chodzi? Ja jestem... Nie jestem szczurem, kurczę.
Czy ktoś cię skrzywdził? Tak mi się wydaje.
Tak, tak, tak. Tak, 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 tak. To jest jakiś szaman.
O, jak kiwasz głową. Wyczuwam człowieka pod postacią szczura.
No, człowieka, tosta bardziej, ale dobra, niech będzie.
O,
Dobra.
poczekaj, tutaj mam coś dla ciebie. Myślę, że ci pomogę.
Okej, okej. O nie, jako będzie miał lek dla mnie.
Tylko jestem ciekawy, kto cię tutaj przyprowadził.
Ej, on gdzieś poszedł. Co ja mam teraz zrobić? Ej, dobra, ja nie wiem, o co chodzi, ja nie wiem, o co chodzi. Ej, dobra, on mnie nie zaatakował, jest, jest dziwny ten gościu.
Mam coś, co ci może pomóc.
Okej. Okej, dobra, dobra, dobra. Jak on będzie miał jakiś...
Proszę, tutaj jest książka oraz odpowiednia mikstura.
O dobra, jest książka jakaś. Jak cofnąć magiczne zaklęcie? Mikstura naprawy! Ej, dobra.
Mam nadzieję, że ci pomogłem.
Dziękuję, dziękuję ci, szamanie. Nie wiem, kim ty jesteś, ale dziękuję ci. Nie rozumiesz mnie, ale dzięki, dzięki. Ej, dobra, dobra.
Bywaj.
Dobra, bywaj, bywaj. Ej, dobra, co jest grane? Ej, skąd, skąd Tuptuś wiedział o tym miejscu? Dlaczego mnie tu przyprowadził? Ej, dobra, nie rozumiem, nie rozumiem tego, ale mamy miksturę naprawy. Mikstura naprawy. Czyli to oznacza, że ja w tym momencie znalazłem rozwiązanie tego, jak wrócić z powrotem. Dobra, czekajcie. Ja chcę cofnąć magiczne zaklęcie. Jak cofnąć zaklęcia magiczne? Aby cofnąć zaklęcie, trzeba odpowiednich składników, które wbrew pozorom nie, które wbrew pozorom nie jest takie ciężkie. Wystarczy wypić miksturę naprawy w świetle księżyca i wypowiedzenie zaklęcia. Zaklęcie. Czas na przyjaźń, nie nienawiść. Co zepsute chcę naprawić. O kurczę, co? Jest jakieś takie zaklęcie? Ja nawet nie wiedziałem. Dobra, czy to jest... Dobra, jeżeli to jest zaklęcie, które... Oj! Ej, gdzie... Dobra, gdzie jest Tuptuś? Tuptuś! Halo, Tuptuś! Ej, dobra, on gdzieś mi pobiegł, on gdzieś mi pobiegł. Halo! Tuptuś! Ej, dobra, gdzie on jest? On miał tu czekać przy tym drzewie! Nie, no co jest? Czemu on mnie tu zostawił? Co się z nim stało? Nie no, straciłem przyjaciela, naprawdę? Ej, dobra, gdzie on jest? O, jest! Tuptuś! Dobra, jejku, już się wystraszyłem, że coś ci się stało. Ty co? Skąd ty wiedziałeś o tym miejscu? Tam jest jakiś szaman, dał mi jakąś książkę, patrz, przeczytam ci, co tam było napisane. Jak cofnąć zaklęcia magiczne? Aby cofnąć zaklęcia, trzeba odpowiednich składników, które wbrew pozorom nie, które wbrew pozorom nie są takie ciężkie. Wystarczy wypić miksturę naprawy w świetle księżyca i wypowiedzieć zaklęcie. Czas na przyjaźń, nie nienawiść, co zepsute chcę naprawić. Ej, tam jest jakiś szaman, co mi pomógł, jeszcze mi miksturę naprawy dał. Teraz wystarczy tylko czekać na, na, na księżyc. Co na pewnie trochę zajmie, ale możemy wrócić z powrotem do naszej tej, te, naszego tego miejsca. Cieszysz się?
Ty, <laughs> cieszysz się, na, na, na lianę wlazłeś. Dobra, chodź. To było w tamtą stronę gdzieś, nie? Ty znasz drogę najlepiej, bo ja tu w sumie tylko pierwszy raz byłem. Dobra, więc sprowadź do domu. Ej, dobra widzowie, to oznacza chyba, że będę w stanie wrócić z powrotem do mojej, prawda, tostowej natury i być normalnie z powrotem sobą. I ja nie mogę, ale szczęście, już nie mogę doczekać, aż to się wydarzy. W każdym razie teraz jedyne, co nam pozostało, to wrócić z powrotem do, e, do naszej bazy i poczekać na noc, by móc dokonać tego, prawda, przecudownego zaklęcia, które przywróci mnie z powrotem do bycia tostem, widzowie. Już niedługo, już niedługo wrócę do bycia sobą.